Pralka GRUNDIG G W pięć P pięćdziesiąt osiem czterysta piętnaście W B P B sprawi, że pranie stanie się jeszcze łatwiejsze. Przydatne programy, a także funkcje i zastosowane technologie sprawiają, że możesz zadbać o swoją odzież jeszcze lepiej. Poszukujesz pralki, która zapewni Ci wydajność i ekonomiczne działanie? Ten model zalicza się do klasy A, co oznacza, że urządzenie jest energooszczędne. Oszczędzaj pieniądze, dbając przy tym o środowisko. Chcesz czuć się świeżo i komfortowo w swoich ubraniach? Funkcja Steam Refresh to doskonałe rozwiązanie w sytuacji, gdy nie masz wiele czasu, a Twoje ubrania wymagają odświeżenia. Dzięki zastosowaniu gorącej pary wsad odzieży do jednego kilograma będzie świeży i pachnący w ciągu zaledwie około siedemnastu minut. Technologia Steam Assist to idealne rozwiązanie dla Ciebie, jeśli nie lubisz poświęcać wiele czasu na pielęgnację ubrań. Dzięki tej opcji na początku lub na końcu prania uwalniana jest para, która pozwala na uzyskanie czystej, świeżej i wolnej od zagnieceń odzieży. Marzy Ci się brak konieczności prasowania ubrań? Dzięki funkcji koszule Iron Touch możesz spełnić to marzenie. Specjalnie dobrana sekwencja cyklu prania pozwala na zmniejszenie ilości zagnieceń nawet do pięćdziesięciu procent na odzieży. To oszczędność czasu, ale również pieniędzy. Uwielbiasz nowoczesne rozwiązania i lubisz mieć kontrolę nad działaniem domowych urządzeń z poziomu smartfona? Dzięki aplikacji HomeWiz możesz sprawdzić status prania czy wybrać odpowiedni cykl, niezależnie od tego, gdzie jesteś. W domu czy poza domem masz pełną kontrolę. Pralka GRUNDIG G W pięć P pięćdziesiąt osiem czterysta piętnaście W B P B to urządzenie, które przypadnie do gustu większości użytkowników. Energooszczędne działanie w połączeniu z zastosowanymi technologiami sprawiają, że pralka z pewnością znajdzie wielu fanów.